Pomysł tych warsztatów zrodził się od uczniów. To uczniowie już wiele razy brali udział w warsztatach medialnych w Toruniu, w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej. No, opowiadali o swoim zainteresowaniach, o no, ciekawych wrażeniach jakie i bogactwie wiedzy, jakie wynieśli z tych warsztatów. No i dlatego przy pomocy dyrekcji tutaj, nauczycieli, zrodziła się inicjatywa, żeby stworzyć taki dzień medialny właśnie w szkole pijarskiej. Jeśli chodzi o to, co my tutaj chcemy, czego się chcemy nauczyć, bo to jest najważniejsze, czego chcemy nauczyć młodzież, myślę, że tego, jak wielkiego wkładu pracy wielu osób wymaga przygotowanie relacji medialnej, bo to nie tylko, nie tylko praca dziennikarza, ale całego sztabu techników, operatorów wozu, dźwięku i tak dalej.
Na czym skończyłem? No więc na tym, że właśnie, że reżyser jest najważniejszy, że reżyser musi kierować produkcją, kiedy jest wiadome.
Uczniowie też mają okazję poznania mediów od kuchni, czyli dotknięcia kamery, wejścia do wozu transmisyjnego, zobaczenia, jak pracuje się w studiu nagrań.
No bo jeżeli na przykład robimy mszę świętą, gdzie wiadomo, wiemy co po kolei jest, no bo każdy wie i już robimy to nie pierwszy raz, to nie potrzeba reżysera, no ale w różnych innych produkcjach taka osoba jest bardzo przydatna, nie?
Reżyserowie ukazują różnego rodzaju sztuczki techniczne, możliwość poprawienia wizerunku, tego wszystkiego, co jest ważne w przekazie medialnym, co świadczy o wiarygodności oraz o no, pewnym sile przekazu mediów, bo media przede wszystkim mają przekazywać prawdę, ale też ukazują wizerunek człowieka.
Ile kamer maksymalnie może obsługiwać wóz? Ten wóz może obsługiwać osiem torów, tak? Tak jak mamy numerki, nie? Jest od jeden do ośmiu. osiem, osiem źródeł możemy podłączyć. Yy, I tak i nie. osiem kamer, yy, znaczy na czym polega, to jest trochę bardziej... Nie, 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 nie. Źródło, źródło wizyjnych.
A on przecież wizerunek człowieka świadczy o tym, czy on jest wiarygodny, czy też no, trzeba, aby ten wizerunek poprawić dla lepszego przekazu medialnego.
Źródło wizyjnych osiem, a źródło, źródeł dźwiękowych możemy tutaj podłączyć szesnaście. Czemu nie osiem kamer? Dlatego, że kamery wymagają synchronizacji. Tak?